Witajcie, moi kochani, w kolejnym materiale na moim kanale, którego tematem będzie test i prezentacja karty graficznej Gigabyte'a RX 5600 XT. Zapraszam do oglądania. RX 5600 XT zadebiutował na rynku całkiem niedawno. Tak samo jak i RX 5700 XT, karta ta została oparta o najnowszą architekturę czerwonych o nazwie RDNA. W przeciwieństwie do GCN-u, którego to kilka generacji od kilkunastu dobrych lat siedzą już w naszych komputerach, RDNA miała być z założenia zupełnie czymś nowym. I generalnie tak jest. Główne założenia: karta miała być dużo wydajniejsza, dużo chłodniejsza i dużo cichsza. No i oczywiście miała sprawiać jak najmniej problemów, zarówno w użytkowaniu codziennym, jak i w grach. Czy to wszystko wyszło? Przekonamy się w ramach testów. Zanim jednak przejdziemy do testów, chciałbym wspomnieć tutaj, że wraz z debiutem karty AMD przy pomocy swoich partnerów postanowiło wypuścić bardziej agresywny BIOS, który to oczywiście podnosi zegary bazowe, jak i zegary boost, a także podnosi całkowitą moc karty. Na ekranie zaraz pojawią się screeny z GPU-Z, na których będziecie mogli zobaczyć i porównać sobie zegary z bazowej wersji, jak i po update'cie do tego bardziej agresywnego BIOSu. Przejdźmy zatem do małego unboxingu pudełka, w którym znajduje się karta, samej jej prezentacji, a potem przejdziemy do testów w grach. Przechodzimy zatem do unboxingu naszej karty graficznej. Ja już wcześniej otworzyłem, żeby zobaczyć, jak ten mały potworek wygląda, tak więc plomba na folii będzie zerwana. Sama obwolota opakowania od Gigabyte'a jest już standardową, myślę, określoną grafiką dla wszystkich kart od tego producenta. Niezależnie czy to jest AMD czy Nvidia, grafika niemalże będzie identyczna. Jedynie technikalia oraz same nazewnictwo będzie się różniło. Kolorystyka czarno-pomarańczowo-czerwona, wiadomo. Mamy oczywiście wsparcie dla RGB Fusion 2.0, dzięki któremu możemy sobie zmieniać kolor podświetlania napisu Gigabyte na boku karty. Oczywiście jest to OC Edition. Z tyłu znowu mamy wszystkie technikalia, mamy opis budowy samego chłodzenia. Tak samo jak już wspomniałem, RGB Fusion, możemy sobie zmieniać ten napis, to znaczy możemy zmieniać kolor tego napisu. Mamy oczywiście sam backplate, co później pokażę przy otworzeniu karty. Mamy cztery wyjścia, mamy trzy DisplayPorty, jeden HDMI. <clears throat> Tak jak już wspomniałem, karta jest oparta o architekturę RDNA. Cóż, przechodzimy dalej.
Następnie mamy samo pudło, kartonowe pudło, w której znajduje się karta graficzna. Kolor czarny, matowy czarny kolor, połyskujący czarny napis Gigabyte. Elegancko się mieni. W środku mamy kolejne pudełko. Ale tym pudełkiem nie zajmujemy się zbyt długo, ponieważ nie ma w tym nic innego jak sama instrukcja. Mamy styropianik oraz naszą samą kartę graficzną. Tak jak już wspomniałem, nie tylko opakowanie Gigabyte'a jest identyczne jak w innych produktach, ale również i układ chłodzenia zastosowany i w tym RX-ie, ponieważ jest on identyczny jak ten zastosowany chociażby w RTX-ach 2060 czy w 2070. Mamy nasze wyjścia, 3 DisplayPorty i jedno HDMI. Może jakoś to uchwycimy? O, jest! Przez samą kartę przechodzi 4 rurki cieplne, które pomagają w rozproszeniu ciepła, które w kolejności następnej są rozprowadzane przez 3 duże wentylatory na topie. Tutaj mamy ten napis Gigabyte, który świeci i którego kolor możemy sobie zmienić. Sama karta zajmuje dwa sloty w naszej obudowie. Ok, unboxing i prezentację mam już za sobą, tak więc przejdźmy do testów w grach. Oczywiście testy przeprowadziłem na wersji stokowej, jak i na zupgrade'owanej do tego bardziej agresywnego BIOSu, a następnie przyrównałem to wszystko do wyników, które wykręciłem na swoim starym i leciwym już GTX-ie 1070.
Standardowo zaczynamy od znienawidzonego już Wiedźmina III. Rynek w Novigradzie, wszystkie ustawienia graficzne na najwyższym możliwym poziomie, miejsce typowo procesorowe. Maksymalny odnotowany FPS na poziomie 104 klatek, minimalnie 70, a średnio w okolicach 85 klatek na sekundę. 1% low frame rate oscyluje na poziomie 28 klatek. Sytuacja zmienia się wraz z momentem wgrania nowego BIOSu do karty. Maksymalny FPS podskakuje do poziomu 111 klatek, tak wiem, że tego w filmie akurat nie widać. Minimalnie 75 klatek, a średnio 86. 1% low frame rate na poziomie 53 klatek. Czyli jak widać, wzrost wydajności jest zauważalny. Kiedy wyjdziemy na otwartą przestrzeń pełną roślinności, gdzie w głównej mierze pałeczkę przejmuje grafika, odnotowujemy następujące wyniki. Maksymalnie 90 FPS, średnio 81, a minimalnie 67 klatek na sekundę. 1% low frame rate wynosi tutaj 63 FPS. Po zmianie BIOSu wyniki otrzymujemy następujące. Maksymalnie 112, średnio 92 oraz minimalnie 75 klatek na sekundę. 1% low frame rate wynosi tutaj 73 FPS. GTA 5, które słynie z kiepskiej, ale nie najgorszej optymalizacji, jest również dobrym testerem naszych komputerków. Maksymalnie udało mi się osiągnąć blisko 83 klatki na sekundę, średni FPS na poziomie 62 klatek, minimalnie 43 oraz 1% framerate na poziomie 43 klatek. Po wgraniu nowego BIOSu przeżyłem lekki szok, ponieważ maksymalny FPS spadł do poziomu 78 klatek, tym samym zaliczając wzrost średniego klatkażu do poziomu 66 FPS oraz minimalnego do poziomu prawie 55 klatek. 1% framerate wynosi tutaj niemalże 47 klatek na sekundę. Logicznie myśląc, maksymalny FPS powinien być zgoła inny, dużo większy, jednak sytuacja jest dużo inna, której nie potrafię po prostu wyjaśnić. CSGO i benchmark z warsztatu społeczności. W tej grze im więcej, tym lepiej, by wygrać. Maksymalny FPS na poziomie 443 klatek, średnio 257 FPS oraz minimalnie 71 klatek na sekundę. 1% framerate na poziomie 31 klatek na sekundę. W momencie zmiany BIOSu wyniki prezentują się w następujący sposób. Maksymalny FPS podskoczył nam do 459 klatek, średnio prawie 298 oraz minimum na poziomie 212 klatek na sekundę. 1% framerate wynosi w tym przypadku 118 FPS. Kolejny raz odnotowujemy wzrost względem wersji pierwotnej.
Skoro Apex Legends korzysta ze zmodyfikowanego silnika Source, to generalnie powinien mieć zbliżone wyniki do CSGO, prawda? Nic bardziej mylnego. Maksymalny odnotowany klatkaż na poziomie 145 klatek, średni wynoszący 109 oraz minimalny na poziomie 13. 1% low frame rate wynosi tutaj 67 klatek na sekundę. Po upgrade'zie do agresywniejszej wersji BIOSu wyniki wyglądają w ten sposób. Maksymalnie na 145 klatkach na sekundę, średnio na 116 oraz minimalnie na 93. 1% low frame rate na poziomie 16 klatek na sekundę. W tej grze niestety przyrostu wydajności nie odczujemy, a szkoda. Grę Doom z 2016 roku przetestowałem na dwóch dostępnych API. W trybie OpenGL widać, że RX nie radzi sobie rewelacyjnie, choć sama rozgrywka jest bardzo płynna, przyjemna i z satysfakcjonującymi wynikami. Maksymalny odnotowany klatkaż na poziomie 94 fps, średni wynoszący 75 oraz minimalny rzędu 63 klatek na sekundę. 1% low frame rate na poziomie 58 fps. Po zmianie API na Vulkan karta rozwija skrzydła, osiągając piekielne wyniki. Maksymalny FPS równy 200 klatkom, średnio 101 oraz minimalnie na poziomie 55. 1% low frame rate na poziomie 116 klatek. Po zmianie BIOSu w trybie OpenGL wyniki prezentują się w taki oto sposób. Maksymalny FPS na poziomie 102 klatek, średnio 77 klatek oraz minimalnie 57. 1% low frame rate oscyluje w okolicy 48 fps. Podczas renderowania rozgrywki w trybie Vulkan uzyskujemy następujące wyniki. Znów maksymalnie 200 klatek na sekundę, średnio 173, minimalnie 136 oraz 1% low frame rate na poziomie 118 fps. Jak widać, przyrost klatek uzyskujemy tutaj jedynie w trybie OpenGL. I ostatnia gra w moim teście, Battlefield 5, uruchomiony w trybie DirectX 12. Maksymalnie klatki zanotowane na poziomie 118 fps, średnio 101 oraz minimalnie na poziomie 55. 1% low frame rate wynosi tutaj 26 klatek na sekundę. Po zmianie BIOSu klatkaż wygląda następująco. Maksymalnie 130 fps, średnio 116 oraz minimalnie 93 klatki na sekundę. 1% low frame rate na poziomie 52 klatek na sekundę.
Jesteśmy już po testach RX-a, więc pora na jakieś krótkie podsumowanie. Czy warto przechodzić z kart NVIDII, jak i AMD starszej generacji na tego RX-a? Oczywiście, że tak, co zresztą mogliśmy zobaczyć w testach w takich grach jak chociażby Battlefield, Wiedźmin oraz Doom, tyle że na Wulkanie. Nasuwa się więc pytanie, czy AMD wraz z RX 5600 XT zdołało wypełnić swój plan i założenia nowej architektury RDNA, która mówiła, że ma być dużo wydajniej, ciszej i chłodniej. I czy warto kupić RX-a do nowego komputera? Oczywiście, że tak, ponieważ RX będzie godnie rywalizował i konkurował z RTX-ami od Nvidia z segmentu średniego. Trzeba jednak powiedzieć o minusach tej karty, a tych kilka się nazbierało, ponieważ podczas testów gry potrafiły się samoczynnie wyłączyć, zdarzały się blue screeny oraz restarty całego komputera, czego na 1070 nie zdarzało się. I nawet testowany tutaj Battlefield 5 z kartą na początku nie chciał współpracować, łapiąc raz za razem freezy oraz black screeny. Jednak po czwartym restarcie komputera oraz przeinstalowaniu sterowników wszystko wróciło do normy. To znaczy w Battlefieldzie wróciło do normy i udało mi się przeprowadzić testy w trybie DirectX 12. Oczywiście te wszystkie błędy i problemy ze sterownikami i crashami w grach są już dosyć dobrze znane zarówno AMD, jak i społeczności graczy. Pozostaje nam tylko mieć nadzieję, że AMD w najbliższym czasie upora się z tymi wszystkimi bugami, błędami i innymi upierdliwymi rzeczami i będziemy mogli się cieszyć nienaganną, niczym nie zakłóconą rozgrywką. Ode mnie w tym materiale to już niestety wszystko. Serdecznie dziękuję sklepowi proline.pl za udostępnienie karty do testów, a Wam serdecznie dziękuję, że dobrnęliście do końca filmu oraz mam nadzieję, że film Wam się podobał. Jeżeli tak, to koniecznie zostawcie łapkę w górę, zostawcie jakiś komentarz z własnymi przemyśleniami odnośnie tej karty, jak i przeprowadzanych testów oraz nie zapomnijcie o subskrypcji kanału, co oczywiście Was nic nie będzie kosztowało, a dla mnie będzie to wielką motywacją w dalszym działaniu. Mi nie pozostało nic innego, jak pożegnać się z Wami i zaprosić do kolejnych materiałów, które już ukażą się niedługo. Do zobaczenia, cześć!